Witam Was wszystkich serdecznie. W tym odcinku wymienimy pięć najczęstszych błędów podczas zakupu kamer do monitoringu. Także zapraszam. Pierwszą rzeczą, którą popełniamy najczęściej, jest źle dobrana technologia. Kupujemy sprzęt cyfrowy I P, a mamy zainstalowane kable koncentryczne. Jest konflikt, musimy wówczas sprzęt zwrócić i kupić to, co konkretnie nas interesuje. Zazwyczaj staramy się tutaj pomóc przed zakupem. Jeżeli interesuje Was jakiś sprzęt, warto byłoby się odezwać, pokazać, co macie, jakiekolwiek dane techniczne, wówczas też jesteśmy w stanie Wam pomóc i dobrać, tak aby uniknąć tego rażącego błędu. Drugi błąd to ogniskowa. W kamerach wyróżniamy kilka ważnych specyfikacji, między innymi szeroki kąt widzenia oraz wąski. Jeżeli kupujemy kamery i nie za bardzo wiemy, co nas tak naprawdę interesuje, warto przeczytać specyfikację techniczną, ponieważ przyjmuje się zasadniczo, że im jest mniejsza ogniskowa, tym szerszy jest kąt widzenia. Czyli dla przykładu dwa przecinek osiem milimetra ma rozpiętość sto pięć stopni, tak przyjmujemy, a kamera, która ma dwanaście milimetrów, widzi wówczas bardzo blisko, ale wąsko, wówczas ten kąt widzenia mamy około dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu stopni. Najczęściej dochodzi do błędów, kiedy kupujemy kamerę, chcemy widzieć jakiś konkretny obiekt, no ale dobraliśmy źle ogniskową i albo nie widzimy szczegółów, albo ten obraz jest za bardzo przybliżony. Na pomoc przychodzi wówczas kamera zmiennoogniskowa, gdzie możemy sobie za pomocą właśnie ręcznego ustawienia wycelować oraz ustawić tak, aby kamera widziała to, co dokładnie chcemy. Jest jeszcze inny model kamery, który ma już wbudowaną funkcję z motozoomem. Wówczas możemy sobie ustawiać tą kamerę dowolnie z poziomu aplikacji lub załóżmy z samego poziomu rejestratora czy komputera P C. Podpunkt trzeci. Promiennik podczerwieni. Standardowym modelem, jaki jest oferowany na rynku, to kamera, która ma zasięg w nocy do trzydziestu metrów. Na rynku wyróżniamy również kamery do czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, osiemdziesięciu, a nawet i powyżej stu metrów, ale to się tyczy już innych kamer, o których opowiem troszeczkę później. Kolejnymi funkcjami, które powinny Was zainteresować, to technologia, jaka jest tam stosowana. Mam na myśli H L C, B L C, czy technologia Color View, czy TIE Fighter. Te kamery wyróżnia to, że ich soczewka wpuszcza więcej światła niż w standardowych modelach, przez co też jakość obrazu w nocy może być znacznie lepsza niż w podstawowych modelach. Często dochodzi do pomyłek, ponieważ kupujemy kamery, które powinny widzieć dalej, ale niestety kupiliśmy kamerę, która na przykład ma zasięg tylko do trzydziestu metrów. Dlatego ważne, byście przeczytali dokładnie specyfikację i dobrali kamerę tak, aby uniknąć tego problemu.
Punkt czwarty. Najczęstsze pytanie: kopuła czy tuba? Naszą odpowiedzią jest to, że na dzień dzisiejszy kamery tak naprawdę te wyróżnia tylko i wyłącznie funkcja estetyczna. Jeszcze kilka lat temu ustalone, że kamera tubowa nadaje się na zewnątrz, a kamera kopułowa do środka. Zależało to głównie od tego, że trzeba było umieścić grzałkę, trzeba było też schować mechanizm zmiennej ogniskowej, a to wymagało też większej obudowy. Na dzień dzisiejszy elektronika została tak pomniejszona, że nie musimy tutaj na ten parametr jakoś zwracać uwagę. Ważne jest to, byśmy zwrócili uwagę na to, z czego dokładnie kamera jest wykonana. Czy mamy do czynienia z plastikiem, czy z aluminium, czy może z jakimś innym tworzywem, które ma za zadanie spełniać pełne normy w warunkach atmosferycznych. Punkt piąty. Kamera obrotowa to inaczej P T Z. Co to właściwie jest? Kamera obrotowa to urządzenie, które najczęściej widzimy zainstalowane w dużych centrach handlowych lub na dużych obiektach. Jest to kamera przeznaczona do specjalistycznej pracy, w której głowica obraca się trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy opcję przybliżenia. W zależności od modelu mamy od czterech nawet do trzydziestokrotnego zoomu. Sama kamera posiada wiele funkcji takich jak śledzenie obiektu, czy bardzo dobra praca w nocy, która sięga nawet do stu pięćdziesięciu metrów. Także jeżeli na przykład zadajecie nam pytanie, czy mamy w ofercie kamery obrotowe, no to tak. Pierwsze co przyjdzie do głowy to kamera szybkoobrotowa. Kamera kopułowa to standardowy model kamery, który mamy na wyposażeniu w naszej sprzedaży. Są to kamery, które wyróżnia je to, że możemy tą kamerę dowolnie, ręcznie ustawić sobie pod każdym kątem, jaki nas tutaj interesuje. Także nie mylmy tych pojęć, kamera obrotowa a kamera kopułowa to dwa różne urządzenia. Także podsumowując, jeżeli weźmiemy pod uwagę te kilka ważnych czynników, właśnie ta technologia, soczewka, czym jest kamera obrotowa, czy promiennik w nocy ma jakiś tutaj zasięg, albo czym jest kamera tubowa i kopułowa, będziecie wiedzieć, na co warto zwrócić uwagę oraz nie popełniać typowo błędów, które najczęściej są spotykane. Warto też również korzystać ze wsparcia technicznego po zakupie danego sprzętu, ponieważ od tego jesteśmy. Jeżeli napotkacie jakiś rażący problem, na pewno będziemy starać się Wam go rozwiązać.